Dzień dobry, witamy się z Wami świątecznie, bo dzisiaj mamy niedzielę, 25 grudnia. Niestety wczoraj mi się nie udało vlogować, jakoś tak po prostu z rana jeszcze miałam kilka spraw do załatwienia na mieście, bo jednak nie wszystko było kupione, nie wszystko było załatwione, później ta Wigilia i to wszystko tak na szybko, na szybko i po prostu zapomniałam vlogować. Natomiast w piątek 23 na kanale vlog się ani żaden film nie pojawił ze względu na to, że jednak troszeczkę rozłożyła mnie choroba. Miałam gorączkę, niezbyt dobrze się czułam, a jednak miałam troszeczkę pracy, więc też przez cały dzień tak naprawdę nie miałabym Wam co pokazywać. Natomiast dzisiaj przychodzimy do Was ze świątecznym vlogiem, tak? Dzisiaj w planach mamy pojechać do moich rodziców. W sumie jest już dosyć późno, bo jest po godzinie 12. Też późno się zebraliśmy do nagrywania tego vloga.
Coś ci
Mów.
powiem. Pojedziemy do babci i jest ten prezent
Prezent będzie? No, pojedziemy do moich rodziców, tam na pewno jeszcze na Lenkę jakieś prezenty będą czekały.
dla mnie.
A w ogóle chciałam też nagrać tego vloga, żeby pokazać Wam takie jakby podsumowanie kalendarza adwentowego z The Body Shopu. Pokażę Wam trzy ostatnie okienka z 23, z 24 i z 25, tak.
Mogę przynieść? Już?
I pokażemy Wam wszystko po kolei, co było w poszczególnych pudełeczkach, bo wszystko zachowywałam, żeby też Wam właśnie zrobić takie jakby podsumowanie kalendarza.
Oj.
Tak więc pokażemy Wam teraz trzy okienka z kalendarza adwentowego.
To i to i to.
23, czyli piątkowy. Co my tu mamy napisane? When you wish upon a star. Ja już wiem, co tam jest, bo ja oczywiście otworzyłam te kartoniki, natomiast chciałam Wam oczywiście pokazać. I tutaj mamy lakier do paznokci.
Znowu.
Jedyny lakier do paznokci, jeżeli chodzi o ten kalendarz adwentowy. Nigdy nie miałam lakieru z The Body Shopu i jakoś w ogóle na nie nie zwracałam uwagi. I ten jest w odcieniu 210 Just Peachy i rzeczywiście to jest taka, no nawet nie powiedziałabym, że brzoskwinia, tylko taka wręcz pomarańcza. Na pewno będzie fajny jako lakier do stóp. Dalej 24, czyli wczorajszy kartonik, taki bardzo, bardzo duży, na którym jest napisane, z tej strony mamy napis po angielsku, We invented body butter. I tutaj w środku mamy masło.
Znowu powąchamy.
Masło do ciała, normalne, duże, pełnowymiarowe opakowanie, takie 200 ml truskawkowego masła do ciała. Wielka szkoda, że nie dali żadnego z tych świątecznych zapachów, tylko taki, który jest w standardowej kolekcji, ale też z wielką chęcią go zużyję. I możemy go powąchać.
Ładnie pachnie.
Ładnie pachnie truskawkami, w ogóle te masła przepięknie pachną, więc jak najbardziej jestem zadowolona. I ostatni kartonik, czyli ten dzisiejszy z 25 grudnia, na którym jest napisane Sleep tight on this silent night i otwieramy.
Nowe coś jest.
Nowe coś jest, tego jeszcze nie otwierałyśmy, tak?
Kabel.
Nie kabel. I tutaj, co my tutaj mamy?
Tu jest kabel.
To jest taka nakładka na oczy do snu. Zaraz ją odpieczętujemy, zobaczymy, z jakiego ona jest materiału. I to oczywiście jest z The Body Shop. I do tego w zestawie było co? Oils of Life Intensively Revitalizing Sleeping Cream. Tylko ja nie wiem, czy to jest krem pod oczy, czy to jest krem do twarzy. Z tej takiej serii właśnie.
Moja potwarz.
Słucham?
Potwarz.
Do twarzy? Może. Przeczytamy później. I to jest właśnie z tej serii Oleje Życia, Oils of Life. Zaraz zobaczymy też, jak pachnie.
Może wszystko zamkniemy.
Oj. I tak się prezentuje, taki dosyć rzadki, ale
Ładnie pachnie.
zapach ma taki dosyć intensywny i zapach ma taki dosyć intensywny, trochę jakby taki ziołowy. Teraz odpakujemy wszystkie produkty z tych kartoników z kalendarza adwentowego i pokażemy Wam, co było w środku tak zbiorczo. Co chcesz powiedzieć?
Ja chcę powiedzieć, że wtedy pojedziemy do babci i dziadka.
Niedługo, za chwilę. Dobra?
Może jeszcze coś powiem.
To powiedz coś.
Prezenty są pod choinką.
U babci? Tak ci powiedziała przez telefon? To musisz się ładnie ubrać. Musisz się przebrać w sukieneczkę, wiesz?
Sukieneczkę. Już idę po sukieneczkę.
Mhm. No dobra. I tak prezentuje się wszystko wyjęte z kalendarza adwentowego z The Body Shopu. Możecie zobaczyć, że tak, było duże, jedno pełnowymiarowe masło, trzy różnego zapachu żele pod prysznic, jeden ze świątecznej edycji, reszta ze standardowej, jeden krem do rąk, trzy lotiony do ciała, balsamy do ciała z również takie miniatury 60 ml, jeden produkt do demakijażu, to był Gently Eye Makeup Remover, o którym nawet nie wiedziałam, że istnieje. Jedno mydło do rąk w kostce, dwa produkty, jeżeli chodzi o kolorówkę, kredka do ust oraz kredka do oczu. Dwa produkty, jeżeli chodzi o paznokcie, lakier i pilniczek, z którego nie byłam zadowolona i pokazywałam Wam to zresztą na vlogu, że uważam, że taki jednorazowy pilniczek to jednak było przegięcie dołączanie go do takiego kalendarza.
Dwa produkty pielęgnacyjne, jeżeli chodzi o twarz. Jeden z tej serii Witamin I i to był nawilżający krem do twarzy na dzień i ten z 25, czyli z dzisiaj, doczytałam się już, że jest on na okolice oczu. Dwa masełka do ust, z których również się bardzo, bardzo cieszę. To są pełnowymiarowe opakowania i na pewno je zużyję, aczkolwiek nie wiem kiedy, bo one są mega, mega wydajne. I tutaj ostatnia partia, czyli to, co jeżeli chodzi o jakieś akcesoria. Były dwa pędzelki, a raczej jeden pędzelek do oczu, do cieni, a drugi taki grzebyczek, jedna penseta, jakaś tam gąbeczka do mycia twarzy, zalotka, z której byłam bardzo zadowolona, bardzo się cieszyłam, że ona została dodana, temperówka do kredek, myjka do ciała, z której na pewno nie będę korzystać, oraz ta nie nakładka, tylko no ta maska na oczy do spania. I tak się prezentuje wszystko, jeżeli chodzi o kalendarz. Ja Wam powiem, że to była ta najtańsza wersja z tych tegorocznych kalendarzy z The Body Shopu, bo one były w trzech wersjach jakby cenowych i to była ta najtańsza, aczkolwiek wydaje mi się, że naprawdę warto, jeżeli chodzi o stosunek ilości produktów do zapłaconej ceny. Nie ma to zbyt dużo produktów pełnowymiarowych, ale z większości jestem zadowolona i myślę, że te miniatury również świetnie się sprawdzą, jeżeli chodzi o jakieś wyjazdy. Też wybieramy się na ferie, więc myślę, że większość z tych produktów zabierzemy ze sobą. Gdzieś tam na wakacje one też na pewno zostaną przez nas zużyte, więc w żadnym stopniu one się nie zmarnują. Jeżeli chodzi o produkty do twarzy, to też myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, żeby przetestować jakiś tam krem do twarzy czy krem pod oczy. I bardzo żałuję, że te kalendarze nie były dostępne normalnie, stacjonarnie w Polsce. Jak Wam wspominałam, ściągałam go z Londynu, z Anglii, tak więc no to był na pewno duży minus. Mam nadzieję, że w przyszłych latach te kalendarze będą normalnie dostępne w Polsce do kupienia i to w sklepach stacjonarnych nie będzie takiego problemu, jeżeli chodzi o ich zakup. Ja ogólnie jestem zadowolona, bardzo lubię firmę The Body Shop i z wszystkich produktów tak naprawdę będę korzystać. Może te akcesoria niektóre nie do końca są trafione, ale wiadomo, coś tam tańszego też musieli do tego kalendarza dodać. Tak więc jeżeli w przyszłych latach będziecie się zastanawiać nad zakupem takiego kalendarza, to jak najbardziej Wam polecam. Jeżeli macie ochotę przetestować jakieś produkty z danej marki i właśnie mieć jakieś kilka próbek, jeżeli chodzi o przetestowanie, czy o po prostu posiadanie ich na jakieś późniejsze ewentualne wyjazdy. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy z The Body Shopu. Ja się teraz biorę za wykonywanie makijażu, bo <laughs> już jest po godzinie 12 i to jest, ojejku, już jest prawie 13, 13 za 5. Na 13 generalnie byliśmy umówieni u moich rodziców, więc na pewno się troszeczkę spóźnimy. Więc ja się teraz maluję i zaraz będziemy wychodzić. Ja już pomalowana i przychodzę, żeby Wam powiedzieć, bo dzisiejszy makijaż oczy wykonałam sobie tą Paletką Magnif Eyes z Rimmela, którą mam w odcieniu 003 Grunge Glamour i muszę Wam powiedzieć, że ta paletka jest jednak dosyć słabej jakości. Użyłam z niej trzech cieni, one jakoś tak się strasznie ciapiły na powiece, w ogóle nie było ich widać. Ten, który był jeszcze na całej powiece ruchomej, w jakimś tam stopniu był widoczny, natomiast te, które próbowałam nałożyć w załamaniu powieki, one tak się mieszały ze sobą, tak się rozcierały, że w ogóle nie były widoczne i mam wrażenie, że ten makijaż oczu jest taki nijaki, rozmazany i nic się na nim nie dzieje. Tak więc generalnie na pierwsze jako takie wrażenie przy wykonywaniu całego makijażu muszę Wam powiedzieć, że jestem na nie, ale na pewno jeszcze będę ją testować. I dajcie znać, czy chciałybyście zobaczyć jej swatche na moim blogu, żeby Wam pokazać właśnie poszczególne kolory, jak wyglądają, jak się prezentują i czy warto jest w ogóle zakupu. Lenka Wam chciała coś tutaj pokazać. Co chciałaś pokazać, Myszko?
Pieśka.
Pieska? Lenka wykleiła pieska. Wczoraj od Mikołaja dostała taką książeczkę z rysunkami do malowania i koniecznie chciała Wam pokazać pieska, jakiego dzisiaj zrobiła. Co powiesz o piesku?
Wykleiłam nawet na okulary, nawet to i to, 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 to.
Dobrze.
To został.
Super. W ogóle pokaż się. Lenka wczoraj dostała od Mikołaja przepiękną sukienkę i dzisiaj postanowiła się w nią ubrać do babci. Pokaż sukienkę. Taka ładna, błyszcząca, z takim tiulem, wygląda po prostu jak baletnica, prawda? I tak się kręci. Superowo. Natomiast jeżeli o mnie chodzi, o mój ubiór, o mój outfit, to założyłam sobie tą bluzeczkę z Sinsaya, którą pokazywałam Wam kiedyś, dosyć dawno temu w jakimś haulu, która ma taki kołnierzyk czarny, taki delikatny i jest w lekko takim brzoskwiniowym kolorze. I do tego mam spodnie z Esprit w takim szarym, grafitowym odcieniu. One są takie jakby jeansowe, ale takie lekko materiałowe. I jeszcze chciałam Wam tutaj pokazać, że od samego rana palimy sobie w kominku wosk o zapachu Honey Clementine, który dostaliśmy wczoraj właśnie też pod choinkę i pachnie obłędnie. Dajcie koniecznie znać, czy chciałybyście zobaczyć na moim kanale odcinek właśnie z prezentami, bo w tym roku co prawda dosyć sporo prezentów było takich do domu, ze względu na to, że przeprowadzka, to też sporo dostaliśmy jakieś tam właśnie rzeczy do domu, dodatków, ozdób i jakichś takich bardziej dupereli. Natomiast też zdarzyło się kilka takich rzeczy bardziej kosmetycznych, bardziej stricte dla mnie, takich beauty, które też bym Wam mogła pokazać, więc dajcie znać, czy chciałybyście zobaczyć taki odcinek. My się teraz ubieramy i <laughs> jedziemy, bo jest już prawie w pół do drugiej, tak więc jesteśmy już jakieś pół godziny spóźnieni, więc się zbieramy. Pomachaj. Trochę więcej entuzjazmu. <laughs>
Papa.
Gdzie idziemy?
Do teściowej.
Jedziemy
Do
do babci.
Tak. To jedziemy. A bardzo do czego?
Jedź. Ale ciepło.
Na dworzu.
No.
No. Au.
Pokaż się, Borysław. No pokaż się. Odsłoń sobie kurtkę.
Dzień dobry.
Z tej perspektywy źle się wygląda.
Z dołu?
No.
Czemu?
Się wygląda 40 kilo więcej niż się ma w rzeczywistości.
Dlaczego wywróciłeś te pudełko?
Poczekaj.
Tatuś. Tatuś.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak.
Kogo?
Mojego starego.
A. A ja pozdrawiam teściową, do której jadę i zaraz będzie narzekać.
Dopiero wróciliśmy od moich rodziców, co prawda nic wam nie nagrywałam tam, bo totalnie o tym zapomniałam. Była bardzo fajna atmosfera, trochę posiedzieliśmy się, pośmialiśmy. Jest już prawie godzina 23, bo jest 22:53, więc jest naprawdę dosyć późno. Natomiast ja jeszcze myślałam, że sobie posiedzę, coś tam pooglądam, może coś na YouTubie, może włączę sobie jakiś serial i jeszcze sobie po prostu chwilkę tutaj w salonie na kanapie się porelaksuję już sama, bo Marcin poszedł spać, Lenka też już zaraz idzie spać, więc mam taki, że tak powiem, samotny wieczór, dobry na relaks. Myślałam, że sobie poczytać książkę, ale chyba jednak wolę sobie coś pooglądać, tak więc włączam teraz telewizję, a raczej sobie włączę jakiś serial na Netflixie i się będę relaksować świątecznie. Stwierdziłam, że do mojego wieczornego relaksu dołączę jeszcze maseczkę i jako że lubię najbardziej te w płachcie, to wybrałam sobie maseczkę z Sephory z orchideą i ona ma być odmładzająca i wygładzająca.
Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby. Well, it's Christmas time and all the family's near, but I can't stop thinking how I wish you were here. And decorations hanging from every tree make me wish my baby was here with me. Saying, ooh, Merry Christmas, baby.
Maseczka zdjęta i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę wow, moja skóra chyba naprawdę tego potrzebowała, bo wchłonęła niemalże wszystko, co było na tej maseczce, po prostu nic tutaj nie ma, co by mogła jeszcze wsmarować w skórę, tak wetrzeć. Natomiast skóra rzeczywiście jest taka bardzo delikatna, mięciutka i gładka. Chyba jeszcze nigdy po żadnej maseczce nie miałam tak przyjemnej skóry jak właśnie po tej. Więc jak na pierwsze użycie jest naprawdę spoko i muszę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo lubię te wszystkie maseczki właśnie w płachcie z Sephory. To już któryś rodzaj, który używałam. Używałam taki w zielonym opakowaniu, w różowym chyba i w jeszcze jakimś, no i ta w fioletowym z orchideą i są naprawdę mega, mega spoko, więc jeżeli lubicie tego rodzaju maseczki, to jak najbardziej mogę Wam polecić, szczególnie kiedy są na jakichś promocjach typu kup dwie, trzecia gratis czy coś w tym rodzaju, bo naprawdę są bardzo, bardzo fajne dla skóry. Chyba pora iść spać, bo jest już po godzinie 24, dokładnie 15 po, czyli jest dosyć późno. Ja wiem, że ten dzisiejszy vlog raczej nie będzie jakiś bardzo mocno ekscytujący, bo tak naprawdę jakoś bardzo dużo Wam nie nagrywałam, tyle co nagrałam z rana i teraz jakoś po południu. Natomiast mam nadzieję, że Wam się również taki krótki vlog bez jakichś wielkich, mądrych treści również spodoba. Dajcie koniecznie znać, jak Wy spędzacie święta rodzinnie, czy może gdzieś wyjeżdżacie, bo ja Wam powiem, że kiedyś zawsze jak byłam młodsza, to zawsze gdzieś chciałam wyjechać na święta w góry, czy gdzieś po prostu, no gdzieś wyjechać na święta, natomiast u nas zawsze święta były takie bardzo rodzinne, Wigilia, pierwszy, drugi dzień świąt zawsze się jeździło do jednej, drugiej rodziny i tak też zostało. Więc u nas jakieś takie świąteczne wyjazdy nie wchodzą w grę. Natomiast dajcie koniecznie znać, jak to u Was jest. Tymczasem ja już się żegnam, bo jutro czekają nas kolejne podróże do kolejnych części naszych rodzin, więc jutro też pewnie będzie jakiś taki wyjazdowy dzień, też się nie odpocznie. Więc ja się już teraz żegnam, gaszę choinkę, gaszę renifera i zmykam do spania. A z Wami się żegnam, bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego vloga. Dajcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli vlog Wam się spodobał, pomimo tego, iż krótki i niezbyt fascynujący. I do zobaczenia już kolejnym razem. Pa, pa!